Hej, witajcie moi drodzy na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy niedzielę, więc mamy takie pracochłonne zdrapki, Megalinie i Paradiso. Wkład 30 zł. I co? Postanowiłem tą wczorajszą wygraną od Kingi i Łukasza ze zdrapek przeznaczyć na dzisiejszy odcinek, więc to nie jest mój żaden wkład. Zobaczymy, czy uda się coś pomnożyć. Paradiso były ostatnie. Ostatnia zdrapka była w kolekturze, więc wziąłem numerek 24, no i Megalinię 15 wyciągnęło mi się. Taki numerek wyciągnął się, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wiecie, mój wkład żaden, a może akurat coś się uda pomnożyć. Będzie na kolejny odcinek. Trzymajcie, kochani, kciuki, a my zaczynamy od płetwy i łodzi. Płetwa i łódź, płetwy i łódź. Dobra, mamy. Jak coś pominę, to przepraszam, ale u mnie to jest normalne, że ja pomijam, ale coś tak mało widzę tych symboli. Akurat wiadro i bluzka. Wiadro i bluzka. Wszystkie symbole muszą być, więc szukamy. Wiadro i bluzka. Dwie bluzki w ostatniej grze. Dobra. Więcej nie widzę. <clears throat> Dobra. Krab i kostium. Krab i kostium. Tu mamy krabka. Krab jest tutaj jeszcze i jeden kostium. Dobra. Następnie kotwica i serce. Serce i kotwica. Kotwica jest. Dobra. Mało coś tych symboli. Albo po prostu pomijam. Wodolot i ryba. Jest ryba. Kolejna.
Wodolot jest w ostatniej grze. Razem z rybą obok praktycznie. Dobra. Słońce i termometr. Termometr. Teraz wiecie, te ostatnie, które zostają, są najlepsze. Więc zobaczymy. Zaryzykowałem i tak żadnego wkładu tutaj nie ma, więc termometr i słońce. Więc się bawimy. Testujemy. Termometr, słońce. Fala, kostka. Kostka, fala. I tutaj jest fala. Okulary i delfin. Delfin. Tu jest delfin. Okulary. Nuta i piłka. Czy ta piłka mi coś mówi? Chyba nie, chyba nie. Nuta i piłka. Chyba nic nie daje piłka. No nie, niestety. Coś mi się wydawało. Dobra. I chyba dwa ostatnie symbole zostały. Jest flaming i ośmiornica. Flaming mamy, flaminga. Ośmiornica, no niestety chyba nas będzie blokowało wiele symboli i nic nie ma niestety. No ale zabawa była fajnie. No, mamy różne kontrolne. Ok. To teraz mamy mega linię, bardzo mnie ciekawią, numerek 15, czyli ostatnie z paczki. Często te ostatnie potrafią być szczęśliwe. Nieraz na moim kanale się mogliście przekonać. Mamy cytrynę serce. Jest cytryna, jest cytryna, cytryna, kolejna, dobra. Winogrono wiśnie. Jest winogrono. Kolejne i kolejne. O, winogron jest sporo, wiśnie też się pojawiają. O, pominąłbym prawie, że fajnie coś się tutaj pojawia. Ciekawe, czy uda się przynajmniej te 20 zł odzyskać. Popcorn i moneta. I mnożyć dalej. Moneta, popcorn. Moneta jest moneta. Tu jest popcorn i moneta.
Symbole się pojawiają, ale na razie linii nie ma. Dobra. Lody, korona, korona, lody. Mamy. Na razie nie ma pustych przelotów. Wszystkie symbole się pojawiają. O, tu moneta, fajnie pomijam. Tu korona. Motyl i liść. Jest motylek. Kolejny. Kolejny. Motyl. Motyl i liść. Kolejno. Foto, piłka. Mamy foto, jest foto. Foto, foto. No wszystkie symbole się na razie pojawiają. Nie wiem, piłki chyba nie ma. A jest jednak, widzę. Czyli wszystkie symbole są. A to wychodzi super. Naszyjnik, sakwa. Pewnie jakieś się nie pojawią pod koniec. O, właśnie, chyba teraz ani naszyjnika, ani sakwy nie widzę. Dobra, idziemy dalej. Flaming diament. Chyba widziałem. Jest diament. Diament, flaming. Są te symbole. No ale skromnie, ale są. Podkowa kłódka. Podkowa kłódki chyba nie ma. Arbuz pióro. Czy te pióro coś daje? Nie chyba. Arbuz pióro nie. Wydawało mi się. Chciałbym. Arbuz pióro. Chciałbym, chciałbym. Dobra. Kokos klapki. Blisko, blisko, ale daleko wszędzie. Kokos i klapki. Klapki są, kokos, klapki. No nie wiem, zobaczymy, czy coś dadzą. Szminka i dzwonek.
Szminka, szminka. Szminka, tu był kokos jeszcze. Szminka, no gwiazdki nie będzie na pewno, prezentu też nie. O, coraz mniej niestety możliwości. Tęcza łódź na utworzenie linii. Niestety łódź jest. Łódź, no zegar też chyba nam odpada. I co ostatnie dwa? Rower i kości. Tych symboli nie kojarzę w ogóle. Ale fajnie, przynajmniej odcinek z Afriko mam. No to z wygranej od Kingi Łukasza. Odcinek jest. No niestety portfel. Mamy pusto, dokładnie. No szkoda, ale podrapane było. Było bardzo miło. Dzięki jeszcze raz wielkie, kochani Kinga i Łukasz za tą paczuszkę, za szczęśliwe zdrapki. No niestety nie udało się pomnożyć, ale zabawa była. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Trzymajcie się. Cześć.